Gdy Jezus wyrzucał złego ducha, niektórzy z tłumu rzekli: mocą Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. To fragment z Ewangelii Łukasza. Można sobie wyobrazić tę scenę. Jezus gdzieś w jakiejś wąskiej uliczce, być może Jerozolimy, rozpoczyna modlitwę, aby uwolnić człowieka od zła. Wokół wianuszek ludzi, tłum gapiów i gdzieś blisko, metr, może nawet mniej od Jezusa, padają te słowa. On to robi przez moc złego. Drugie słowa, niech on coś zrobi poważnego, można powiedzieć, jakiś cud, czyli jedni mówią, nie jesteś Synem Bożym, tak? Pośrednio, nie bezpośrednio, a pośrednio, mówiąc mu, przez Belzebuba to robisz, więc nie jesteś od Boga. A drudzy mu mówią, nic się nie dzieje, zrób coś naprawdę ważnego. I to są pokusy, którymi próbował szatan Jezusa zbić z tropu, można powiedzieć, zatrzymać w drodze, żeby nie wypełnił swojego powołania. Powiedział, że Jezus ma też ludzką wrażliwość, ponieważ jest człowiekiem. Wiemy, że ją miał. Na przykład zapłakał nad losem Łazarza. To widać było, że były w nim emocje takie, jak towarzyszą nam w różnych sytuacjach. Więc zły, bo tych ludzi przysłał zły duch. Gdyby to byli ludzie, którzy byliby napełnieni Duchem Bożym, to widząc proces uwalniania innego człowieka, wzrastałaby w nich radość i pokój. A w związku z tym, że narastał w nich gniew, byli ludźmi napełnionymi przez złego ducha i zły duch przez nich mówił, żeby zatrzymać proces uwolnienia. I dlaczego o tym fragmencie dzisiaj chcę wam powiedzieć? Ponieważ taktyka złego ducha jest dokładnie taka sama. Jeżeli jest twoje powołanie, a jest powołanie, które krzyżuje mu plany, to on będzie starał się uderzyć w twoją wrażliwość właśnie w taki sam sposób, jak uderzył w Chrystusa. Po pierwsze, będzie chciał ci mówić, że to nie pochodzi od Boga, że nie masz prawa tego robić, nie masz prawa mu krzyżować planów i że robisz to własnymi siłami. Będzie podważał twój charyzmat. Będzie ci nieustannie próbował mówić, a to może to siła sugestii, a może to twoje jakieś wewnętrzne siły to wykonały przyrodzone. I to jest pierwsza rzecz, którą zły nieustannie będzie próbował cię podważać, zmieniając swoją retorykę, zmieniając swoją taktykę, widząc, kiedy metody przestają na ciebie działać, ponieważ jemu zależy, żebyś nie wypełnił, żebyś nie pokrzyżował planów złego. A wszelkie powołanie, jakie masz, w które wszedłeś, które pochodzi od Boga, ma w genach zapisane krzyżowanie planów złemu.
Takie było też powołanie Jezusa. Od samego początku do końca On po prostu pokonywał szatana, pokonywał śmierć. I te wszystkie uwolnienia, uzdrowienia są tego faktem, tego dowodem. No i ostateczne uwolnienie całego świata od grzechu przez krzyż. A drugą pokusą, jakiej będziesz doświadczał i pewnie doświadczasz, jest to, że tak naprawdę się nic nie dzieje. Wielka mi rzecz. No ktoś się poprawił, bo się pomodliłeś za niego. No bo albo ktoś zmienił trochę swoje postępowanie. Przecież to nie jest nic wielkiego. Przecież to jest naprawdę błaha sprawa. I podważanie tego, co się wydarzało. Co się wydarzyło. Podważanie tego, czy to, co się wydarzyło, to jest znak z nieba. Ponieważ oni powiedzieli do niego, ci inni, inni zaś chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. Czyli uwolnienie dla nich nie było znakiem z nieba. Więc zły też ci będzie mówił o małych rzeczach, które są dzięki twojemu posłannictwu, będzie je podważał, ale przygotuj się na to, że też duże rzeczy, bardzo duże, bardzo spektakularne i takie rzeczy, które się wydarzyły wiele lat temu, ktoś odzyskał zdrowie, ktoś się nawrócił, będzie ci zły starał się do nich wrócić i mówiąc, to co było 10 lat temu, a to był wtedy przypadek, albo to nie był znak z nieba. No więc taktyki złego się nie zmieniają, musimy być na to gotowi w wszelkiej posłudze dla Chrystusa. Jaka jest odpowiedź na to Jezusa? Odpowiedź jest taka, że dokańcza, nie zatrzymuje się, człowiek zostaje uwolniony. A potem Jezus odpowiada na te zarzuty, mówiąc, że są absurdalne tak naprawdę. Więc naszą odpowiedzią jest to, że my jesteśmy dziećmi Ojca, Boga Ojca i działamy w Jego mocy i nie przerywamy, nie zatrzymujemy się z powodu pokus i z powodu fałszywych oskarżeń, bo złemu zależy na tym, żebyś się zatrzymał, żeby ten proces się przerwał, bo wtedy on osiąga to, co chce osiągnąć, czyli może dalej działać w twoim bracie, w twojej siostrze, w innych bliźnich po prostu może działać i ty nie wypełniasz swojego zadania. No i to takie przemyślenia po dzisiejszej Ewangelii. Trzymajcie się, do zobaczenia z Bogiem. Pa!